Parking przy starym cmentarzu jest zarezerwowany dla osób niepełnosprawnych, taksówek i handlarzy. Reszta może parkować przy nowym cmentarzu lub na stadionie żużlowym. Ten drugi będzie płatny. Wjazd na parking przy nowej części cmentarza będzie odbywał się ulicą Wrocławską wyłącznie dla jadących od centrum miasta. Wjazd od strony Raculi będzie niemożliwy.
Wyjeżdżając z parkingu będziemy musieli jechać na rondo przy skrzyżowaniu z ulicą Pileckiego i dopiero tam zawrócić. To oczywiście mówię w przypadku osób, które chciałyby jechać w kierunku centrum miasta.
Od Alei Juliusza Słowackiego do ulicy Pileckiego od ósmej do dwudziestej pierwszej obowiązuje ograniczenie prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę. Nie można się też zatrzymywać.
Ruchem w tym rejonie będą kierować policjanci ruchu drogowego i to w pierwszej kolejności do ich poleceń powinniśmy się dostosować. Policjanci będą na skrzyżowaniach w rejonach przejść dla pieszych, będą robić wszystko, aby ten ruch zarówno pieszych, jak i ruch pojazdów odbywał się płynnie.
Miejski Zakład Komunikacji zachęca do pozostawienia samochodów w domu i skorzystania z autobusów.
Na trasy wyjedzie dodatkowo czterdzieści autobusów. No i przede wszystkim zapewnimy z większości dzielnic w mieście bezpośredni przejazd. Częściej będą kursowały zerówki co dziesięć minut oraz autobusy ośmiu dodatkowych linii oznaczonych literą C.
pierwszego listopada od dwunastej do osiemnastej autobusy linii zero, dziesięć, trzydzieści, czterdzieści cztery i oznaczone literą C będą bezpłatne. Z przystanków przy cmentarzach odjazdy będą co dwie trzy minuty.